Wylał się w klawiaturkę, żeby łapek sobie nie pobrudzić. Wszystko się ładnie wtopiło, nikt nic nie zauważył, kotek poszedł, spoko. Oczywiście ten kot już nie żyje. Dobra, odkładamy kota, siemaneczko wszystkim z tej strony aien, a to jest kolejny odcinek Overwatch. Overwatch taki trochę już inny, bo jak zwykle, jak ja wymyślam serię jakąś, to co odcinek jest co innego. To teraz umówmy się, że będzie w ten sposób, tak jak jest teraz, że ja tutaj, kurde, nie wiem, chciałem tu... Nie wiem. Dobra, nie wiem. Kurwa, po chuja w ogóle ten odcinek nagrywam. Włączył kamerę i nie wie, co chce nagrywać. Wychodzę. Nie. A dzisiaj chciałem wam poruszyć temat po prostu o tych zarąbistych, fajnych, tam teraz patrzę na monitor, mam tam taki zajebisty obrazek, właśnie ten. Pewnego dnia wchodzę sobie po prostu na Facebooka, patrzę sobie, no jest aktualności, patrzę, kurwa, no oznacza mnie jakiś, kurwa, no nie wiem, żeby tu nie powiedzieć jakiś, nie wiem, Ali Akcza, kurwa, nie, to nie ta bajka. Oh. No ale oznaczają się po prostu jakieś typki z kurna, nie wiem, nie mam tu teraz tego, tylko mam moją zajebistą czapkę z poprzednich odcinków, to kurwa tak zakryty, drugi kurwa tak <laughs> i mi oznaczają. Oczywiście wchodzę sobie w to oznaczenie, oczywiście tam jest aien Gameplay, no i wyskakuje mi tam, kurde, te wszystkie konta tych typków. I oczywiście wchodzę na profil jednego z nich, Rafata, kałach na plecach, nie? Pewnie już mi namierzają. No i wyjebane, będę musiał poszukać tego zdjęcia, bo gdzieś go zgubiłem. Ale nieważne. Jeszcze inna sprawa co do tego Aska, co ostatnio go badaliśmy. Wszedłem sobie wczoraj wieczorem. Chyba wczoraj wieczorem. Kiedyś tam ostatnio wszedłem. Patrzę sobie. Online jedna osoba. Znowu jedna osoba. No przynajmniej jedna, nie poczułem się samotny, no ale kurwa, no cię łapkę w dół tej kurwa w stronie, wejdźcie tam ich zhejtujcie, nie wiem. Bo jak można tak zostawić tego Aska i się nim nie zajmować, nie robić żadnej reklamy, no tam nie ma praktycznie nikogo. Te mleczyki wykwitły już. No ja pierdolę. Masakra, ja bym to zostawił w spokoju. Używałem tego Aska świętej pamięci. Używać używałem, używać nie będę. Pierdzielę to, do widzenia. Nie wiem, będę wchodził raz na tydzień i sprawdzał, że jestem kurwa sam i pozbieram lajki od nikogo, żeby oglądać sobie Aska nikogo, bo komentarze są takie niczyje, że są aż zajebiście kurwa nudne. Nawet mój kot już kurwa zasnął, to pewnie przeze mnie. Kurwa, ten odcinek będzie taki nudny, że ja pierdolę. O, mam tutaj kurwa pełno książek, których teraz nie widzicie. Już wiem, co będziemy robić w następnym odcinku. Coś ciekawego wyjmę, poczytam sobie jakieś ciekawe rzeczy, na pewno o erotyzm. <laughs> Kurwa, akurat to musiałem znaleźć, nie? To jest przypadek. Aktualne podniecenie seksualne, nadmierna pobudliwość seksualna, zainteresowanie lub podniecenie seksualne, rozbudzane myślami lub stymulacją okolic ciała.
Termin erotyzm analny i oralny stosowane są... Ja pieprzę, ty szafa, zaraz mi tu na mordy spadnie i będzie śmierć na odcinku. Ja pierdolę, jak to potem film zmontuję. Jakaś masakra, ty aż... No, kocie, no nie. O, będę nagrywać z kotem, bo on jest zajebisty. Najwyżej zaraz będzie miauczał, ale ładnie teraz mruczy. <laughs> Się spojrzał. Zajebał was wzrokiem pewnie, bo on ma lasery, tam wszyscy umierają. Ja tylko jeszcze żyję, bo... To jego zajebiste futro. Oczywiście wolę koty zamiast psów, bo psy śmierdzą. Psy są na przykład niektóre duże, psy są na przykład, nie wiem. Ogólnie to jestem tak nastawiony, że wszystkie zwierzęta szanuję, nie robiłbym im krzywdy, bo one też są istotami żywymi, ale jako takie pupilki domowe wolę akurat koty. Nawet jak chcesz je pogłaskać, mają cię w dupie. Puścisz ich na dwór, to ci nasikają na laptopa. Co? Zostawiłem laptopa otworzonego na noc, tak wiecie, normalnie otworzony. Kotek sobie... Czekajcie, nawet wam pokażę. Tu mamy laptopa oczywiście. Kurwa! Do chuj. Macieja, kurwa ma. No to patrzcie, mamy tego zajebistego laptopa. Oczywiście to jest oklejony gównem, bo on był... Ja pierdolę. Mamy tego laptopa zajebistego. Nie wiem, kurwa, co to za specyfikacja. Oczywiście Windows Vista Home Premium. Toshiba, tutaj macie klucz produktu. Tak, użyjecie go na pewno. Co to jest zajebistego, no? Nic, kurwa. Oczywiście zajebiste wnętrze. Kiedyś grałem na nim, kurwa, fajne gry. No. No ja pierdolę. Jeszcze śmierdzi. Słuchajcie, w ten właśnie sposób zostawiłem go otwartego na noc, bo mi się nie chciało zamykać, no bo kurwa tam wiecie, graliście na przykład po 10 godzin w jakąś grę, wyłączam laptopa i idę spać oczywiście. Nie widziałem całego zdarzenia, ale no tak to wyglądało, że kotek sobie tu usiadł, kurwa. Wylał się w klawiaturkę, żeby łapek sobie nie pobrudzić. Wszystko się ładnie wtopiło, nikt nic nie zauważył, kotek poszedł, spoko. Oczywiście ten kot już nie żyje, to nie jest ten tutaj. To wcale nie przez tego laptopa. Nie myślcie teraz, że zabiłem zwierzę. Nie, po prostu ze starości, że tak morderca zaraz. Dobra. No i co z tym laptopem? No zlał się, ja sobie rano wstaję, klikam guzik, żeby włączyć. Biały ekran, nie działa. Nic, nawet dym nie poszedł, nic się nie stało. No to tak patrzę, klikam, bateria. Wyciągałem baterię, nic, włączam. No to tak mówię, no co się mogło stać? Powącham klawiaturę. I tak, ło kur... Tak sobie usiadłem, zacząłem trochę przeklinać. No i oczywiście.
Kotkowi się nic nie stało, ale byłem tak wkurwiony i rozjebany po prostu. Myślałem, że się powieszę. No ale jebać tego laptopa. Trzymasz oszczane laptopy w pokoju. Brawo, Aien. Się kurwa napije, nie? Nie, Ozzy, ty mi tego nie zrobisz, nie? Nie nasikasz mi w klawiaturę. Czy klawiatura to chuj tam. Nie no, w sumie zajebista jest. <laughs> Nie chciałbym jej stracić, bo... Znaczy ja używam aktualnie Microsoft Sidewinder, kurna, czy tam jak to się czyta, pisze się Sidewinder X, co kurwa X co? Jezu, nie pamiętam modelu, kurde, kiedy kupowałem tą klawiaturę. Tak, to jest chamska reklama, oczywiście wiecie, co to jest. Przecież widać, kurwa, co to jest, tylko po prostu nie chcę wam znaczka pokazać, bo wy sami wiecie, oczywiście dostaję za to 20 zł na kurwa wyświetlenie. No wtedy tyle, ja się będę z wami żegnał. Dzięki za oglądanie tego zajebistego odcinka. Oczywiście kurwa łapka w dół. Co? Łapka w górę za mojego kotka, który jeszcze mi nie nasikał na komputer, a jak nasika, no to będziecie wiedzieli, bo nie będzie filmów przez dłuższy czas. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć, a ja kurwa sobie dokończę moją kolę i wyłączam to ustrojstwo. Siemanko.